No witam wszystkich. Jestem właśnie przy Lidlu. Wróciłem z zakupów. Oczywiście po wczorajszej wpadce szukałem fajerwerków. No co prawda mają, ale no praktycznie wszystko wykupione. Znaczy może no część jeszcze została. To może nie wiem, dzisiaj pewnie no jeszcze przyjadę, bo na razie byłem się zorientować, co i jak w ofercie. No, to jeszcze dokupię coś czy coś. A teraz właśnie zgodnie z wczorajszą obietnicą chciałem właśnie wypróbować ten sprzęt, co pokazywałem, nie? Ale no, chujnia może być, bo deszcz pada. No nie wiem, w sumie no spróbuję coś tam zdziałać z tym. No i nie wiem, czy wyjdzie, czy nie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, no. Nie wiem, może z samochodu będę robił, czy coś. No. Uda to się uda, jak nie, no to w najbliższych dniach może coś tam zmontuję. No, to na razie taki krótki wstęp. I co? I jedziemy coś działać, nie? Dobra, siema.